Witam cię serdecznie w kolejnym odcinku Trzech Facetów. Co to w ogóle jest? Co to? Co to? Co to?
To Krystian, daj intro i dowiemy się po intro.
Nie, jeszcze raz.
Tak! Dawaj, Edyta. To jest odcinek, w którym to Edyta będzie malowała trzy zdobienia, które czy którzy?
Co to? Co to?
Które czy którzy? Które?
Jedno zdobienie wybiorę z trzech zdobień. Każdy z chłopaków z teamu, Paweł, Krystek i Przemek, wybrał po jednym zdobieniu.
Jakie to jest zakręcone.
Gdzieś tam się poinspirowali, po internetach pewnie buszowali.
Ostatnio wygrałem ja! A w tym odcinku...
Tak. A nie widać tego. No to...
Aha, Krystian tam będzie widział.
Okej. <laughs> Czyli tu, no dobra.
Ej, ale Krystian, gdyby miał pomalowane usta, to nie dawaj mnie na kamerę, wiesz o co chodzi? Ze soku.
W każdym razie koledzy moi wyszukali sobie po jednym zdobieniu. Ja wybiorę jedno z tych zdobień, odtworzę je. Postaram się już za dużo nie zmieniać. <laughs> I potem na koniec muszę zgadnąć, kto wybrał jakie zdobienie.
Jeżeli dzisiaj zgadniesz, to otrzymujesz 50 euro. Edyta, nie wiem, czy ten temat ci się spodoba, ale pamiętasz, jak byliśmy kiedyś w Poznaniu?
No dobra. No.
Pamiętasz taka noc? Kolacyjka pyszna?
Do puenty.
Poszliśmy sobie potem nad rzekę i tam były takie kontenery.
Tak.
I tam była taka sztuka.
No. No.
I tam weszliśmy do środka.
No.
To dzisiaj przygotowaliśmy dla ciebie coś z tego typu.
Co ty opowiadasz? Ale ja chyba pomyślałam o innych kontenerach.
Ja nie wiem, o czym ty pomyślałaś, Edyta.
Bo tam ta sztuka była taka... No właśnie! <laughs> Jesus. Okej. Czyli bananopenisy. Ja, co mam z tym pan... Dobra, następne. Pff, następne. Poważnie?
Przepraszam, jak sobie wejdziesz na profil tej dziewczyny. Mikaela Dick
Michaela Dick Fingers. <laughs>
Fingers. <laughs> To zobaczysz taką sztukę. Edyta, sztuka to sztuka. A jesteś artystką.
Nie wiem. Podeślij mi to wszystko tutaj, ja się poprzyglądam bliżej. <laughs> Nie, no poważnie, wybiorę sobie po prostu jak najłatwiejszego, najszybszego, żeby przez to jakoś przebrnąć. Poważnie, prześlij wszystkie.
Chyba się posikała. Teraz masz?
Nie. Nie wiem, do jakiej Edyty ty to wysyłasz.
O kurde!
O, teraz jest. <clears throat> Już jednego dostałam.
Jednego.
Jasny gwint, nie? Tacy koledzy fajni. Dobra. Dobra.
Edyta, przepraszam cię. Sztuka to sztuka. Jesteś artystką czy nie? Bo odbiorę ci rangę, w sensie tytuł. Ludzie to noszą, jednym się podoba, jednym nie.
Chociaż ostatnio...
Nie mi to oceniać.
No racja, bo ostatnio w grze Red Dead Redemption była taka misja z pewnym artystą, który właśnie, no, wyprzedzał trochę swoje czasy i malował akty negliże. I to było śmieszne, nie będę nikomu spoilerować, żeby nie było tak, że potem sobie pograsz i ci zaspoilerowałam, ale było tak, podobnie się czuję trochę jak główny bohater.
Czyli jak?
Jak Artur. No tak skonsternowana delikatnie rzecz mówiąc. Jak to włączyć? No włączaj się, o matko. Którego by tu wybrać?
<laughs> Jesteś ciekawa, <laughs> kto szukał jaką inspirację, czy jeszcze nie?
To jest, na jedno wychodzi, bo wszystkie są identyczne. Jasny gwint. Ten chyba będzie najłatwiejszy. I to są wszystkie trzy od innych? Nie. Dwa są od jednej osoby, a jeden jest od całkowicie innej osoby.
Tak?
Sweet and Savvy Nails. <clears throat> A tamte dwa, te dwa pierwsze są od Michaela Dick Fingers. Dobra. Najmniej mieszania kolorów będzie w tym. Serio? Przyznaję się, bez bicia. Idę na łatwiznę, biorę najłatwiejszego, najszybciejszego i no.
A jak byś go nazwała, tego, którego wybierzesz?
Któryś z tych tutaj.
To którego wybierasz?
Przesuń, żeby było widać.
Czyli?
Testy na oliwkowym tle. Bo tu jest cieniowanie, tam też było za dużo kolorów. Tu jest po prostu dwa kolory. Kolor plus czarny. Dziękuję, do widzenia. Jakbym co nazwała? Co, jakbym co?
No, którego wybierasz?
Nie wiem, pewnie wezmę tego z...
Dziadka?
Dobra, już tak całkiem na łatwiznę nie pójdę, wezmę może Elvisa. Dobra, weźmiemy Elvisa, no.
Elvisa?
Już tak, żebym tak całkowicie na łatwiznę nie poszła. Czyli wskazujący palec prawej dłoni. <laughs> Papierosa. Chciałam powiedzieć w ustach. <laughs> Koledzy, ja się odegram na was kiedyś. Nie, ten kolor nie będzie pasował. Lecimy, no co? Dziś maluję przyrodzenia!
Edyta, Edyta, widzę, że już tam coś skończy. Co to jest? Elvis? Z papieroskiem?
Tak.
Wiesz, co wyglądało? Że na czole miał jakby <laughs> aparat, kamerę, nie wiem, latarkę z tej mojej perspektywy.
Ach, tobie się tak skojarzyło. Chyba dobrze to odwzorowałam. Starałam się jak najmniej zmieniać tutaj w tym wzorku. No.
Tylko tamten Elvis jest chyba czarnoskóry, a twój jest białoskóry.
No, tak stwierdziłam, bo tam jest jaśniejsze tło, a nie chciało mi się iść po jaśniejszy kolor. Miałam niebieski, mówię, to go troszeczkę rozjaśnimy, bo taki ciemny na takim tle, no nie wyglądałoby to dobrze.
Czekaj, bo chyba nie nagrywam. Nie nagrywa się.
No nagrywa się, jedziesz dalej.
Ja myślałem, że się nie nagrywam, ale się wystraszyłem, Edyta.
Łazisz mi w te kamery, kurde, tutaj bardziej na szkło ktoś tu ma.
Wchodzę, w ogóle się wbiłem, Edyta. I co, jak ci się malowało jak ci się malowało taką sztukę?
No. No, w porządku, w porządku.
Jakieś emocje, bez emocji, będzie taki kurs czy coś?
Śmieszne to było. Co można było pomyśleć. Jest już coś takiego podobnego.
Co ty gadasz, co jest?
Tak, męska klata jest w kursie Christmas Nails. I znowu mi włazi w kadry.
A, ty już byłaś przygotowana, przepraszam, musiałem przebiec.
Jest tam męska klata pokazana, jak namalować właśnie ze szczegółami. Naprawdę w bardzo prosty sposób. Więc no, jak ktoś chce inne części ciała mężczyzny namalować, takie mniej kontrowersyjne, to zapraszam do kursu Christmas Nails, a tutaj no kontrowersyjnie, dla niektórych na pewno tak. Dla mnie bardziej śmiechowo, o tak.
Okej, Edyta, najważniejszy moment, czy wygrasz 50 euro, czy nie?
<laughs> Teraz muszę zgadnąć. Jak zgadnę?
Ale jak zgadniesz wszystkie trzy, czy nie?
Kto wyszukał od początku, tak? Bananową inspirację?
Nie mam pojęcia, Boże, te tutaj, tu akurat...
Kto wyszukał serduszkową inspirację? Albo kto wyszukał generacyjną <laughs> inspirację?
Nie no.
Edyta, ja też byłem w szoku i wciąż jestem, więc może zapytajmy Przemka, dlaczego wybrał to zdobienie.
No proste. Zobaczyłem, co wybrała konkurencja. Popatrzyłem sobie, że są te zdobienia takie, wiesz, na jedno kopyto, czyli jeden rodzaj członka na każdym palcu. Mówię, monotonia, Edyta nie lubi monotonii. To mówię, muszę poszukać czegoś, co zaskoczy Edytę, a dwa, da możliwość wyboru. No i wybrałem takie zdobienie, które ma więcej, ma kilka rodzajów członków, jak i różne rodzaje twarzy. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Ho, ho.
Jakie masz oczekiwania wobec Edyty? Edyta, moje oczekiwanie jest proste, bo przyznam Ci szczerze, że to ja byłem pomysłodawcą tego odcinka, tej tematyki i po prostu mam nadzieję, że się będziesz równie dobrze bawiła, tak jak my przy wyborze tych zdobień.
Ja nie wiem. Muszę odpowiadać na to. Mnie w ogóle to... Ja nie, przepraszam, ja nie wiem, co powiedzieć. Mnie w ogóle naprawdę to nie bawi i chciałem, żeby to chociaż było trochę radosne przez te banany. Paweł nie wybiera już takich tematów. Nie mówcie nikomu.
Edyta, zdjęć było dużo do wyboru. Naprawdę.
No, ale tu się obawiam, o tutaj, że to chyba nie raczej ona namalowała ta osoba, tylko to, gdzie jest tam ten znaczek małpy, top, knot, na i dalej ucięło, więc nie jestem do końca przekonana, że to akurat ta, może ona po prostu zbiera takie inspiracje na swoim profilu, ale kto co wybrał, kto co wybrał?
Top, coś tam widzę, no. Knot na... Może tak. No dawaj, Edyta, nie kombinuj. Banany kto wybrał?
Banany Paweł,
Bananowy Paweł, serduszkowy
ty,
Przemek i
to Krystek.
Jak to powiedzieć? Generacja? Jak to się mówi właśnie w ogóle?
No nie, po prostu różne Czekaj, a mogę jeszcze coś...
Zamknij oczy. Nie możesz. Zamknij oczy. Zamknęłaś oczy? A więc powiedziałaś, że bananowy Paweł, tak?
Tak. W ogóle bym nie pomyślała.
Kryszczyn.
To też nie.
Serduszkowy Paweł. A to oznacza jednogłośnie, że wygrałem!
Co ty gadasz?
Jestem na prowadzeniu! Uhuhuhu! Serduszko dla mnie. Ha, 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 ha.
Bo sobie pomyślą chłopaki, że mam jakieś konszachty.
To wszystko jest nagrane, żadnych konszachtów nie mamy.
Nie wiem, w sumie ze smutkiem i żalem przedstawiam dzisiejszą tabelę. Nie wiem też, co powiedzieć. Przepraszam, że ten odcinek tak wyszedł.
Poważnie znowu twój wzór wybrałam?
Edyta, no ja potrafię trafić twoje serce.
Myślałam, że właśnie, że serca to właśnie Przemek.
Chciałem powiedzieć penisami, ale to nie zabrzmi dobrze.
Dobra, daj znać widzu, czy zgadłeś, zgadłaś, kto co wybrał.
O inspiracją. Projektem inspiracyjnym.
Ja dzisiaj już mam dość. Pa.
Jeśli chcesz zobaczyć, jakimi okrzykami zachęcaliśmy Edytę, by wybrała nasze zdobienie, musisz uiścić opłatę w formie obecności na dzisiejszym live EduShow o 20:00 i nie zapomnij o łapce i subku. A teraz patrz i śmiej się do woli.
Edyta, jakkolwiek to zabrzmi, albo ty, widzu oglądający, może to zabrzmi dwuznacznie, ale słuchaj. Edyta, wal te zdobienie na wzornik tipsa śmiało. Powodzenia.
Edyta, wyciśnij z tych członków to, co naj... Nie. Wyciśnij z tej sztuki, co jest najpiękniejsze. Uwypukli, pokaż bardziej, pokoloryzuj trochę. Zrób, żeby było tak, takie z takiego źródełka.
Bananowy jest po prostu wzornik twój i